Witam wszystkich w filmiku pod tytułem Z czym miałem problem podczas montowania wspomagania i jakie przeróbki będę dokonywał w ciągniku w najbliższym czasie. Kilka osób powie, że film był. Był faktycznie. Usunąłem go z jednego względu, gdyż po publikacji przesłałem link do producenta w tym celu, żeby zobaczył e, lekkie niedociągnięcia w tym wspomaganiu i żeby produkował, e, poprawił to w produkcji i produkował no, po prostu w stu procentach idealne wspomagania. Wieczorem otrzymałem telefon od producenta z pytaniem, czy wie pan, co pan zrobił? I zostałem oskarżony o szkalowanie. Od razu wyjaśniam, co to oznacza. Mówić o kimś źle, rzucać oszczerstwa, obmawiać, oczerniać. Osobiście uważam, że takie coś nie miało miejsca w tym filmiku, bo to jedynie było takie krótkie omówienie i kilka takich krótkich rad dla Was, co zrobić, żeby było po prostu idealnie w tym wspomaganiu. Pan postraszył mnie oczywiście sądem, że ma spotkanie z prokuratorem dnia dzisiejszego. Będą rozmawiać na tym filmiku. Na koniec padło, jeżeli ma pan czas i pieniądze, żeby się włóczyć po sądach, to możemy. I dał mi czas, żeby usunąć ten filmik do wieczora wczoraj, co oczywiście zrobiłem. Z tego względu, że nie pasowało mi to w nim, że wymieniam producenta, to do tego pana prawnik mógłby się tam doczepić oraz w tym filmiku nadam trochę inny tytuł te, temu wszystkiemu. Po prostu z czym miałem problem podczas montażu. I zapraszam do omówienia jeszcze raz. Zaczynając, jak w ostatnim filmiku, od kolumny kierowniczej, od rączki gazu. Jest tu dla mnie mała przestrzeń, bo są na dwa palce, a mam dużą rękę, jak widać. I mi to trochę przeszkadza podczas pracy, bo podczas kręcenia tutaj idzie po prostu o to zawadzić. I będę sobie z mechanikiem tutaj przerabiał w ten sposób, żeby to szło niżej, żeby palcami nie wadzić, żeby to było idealnie zrobione. Problem mieliśmy też tutaj, bo to, ta kolumna jest trochę szersza od tej fabrycznej i wycinaliśmy tutaj dziurę trochę większą, żeby wcisnąć tą deskę rozdzielczą. Dalej przechodząc do orbitrola, mechanik delikatnie zasugerował, że po prostu ładniej by to wyglądało na tej gdzieś wysokości, jak pokazuję, i obrócone w tamtą stronę, bo tam miejsce na te przewody oczywiście jest i by było e, ładnie to po prostu wyglądało wizualnie. Pragnę jednak zaznaczyć, że to mi w żaden sposób nie przeszkadza pod nogami tutaj wychodzące węże. Kwestia estetyki, jak mówię.
Dalej węże są poprowadzone obok silnika, koło rozrusznika, wchodzą do siłownika. Szukaliśmy w instrukcji, jak to puścić, bo one są tak docięte, że w innym miejscu po prostu nie da rady ich naciągnąć. I niestety nie znaleźliśmy. piętnaście minut się nad tym głowiliśmy i wyszło tutaj z boku silnika. Starczyły idealnie. Będę też musiał odciąć ten uchwyt, bo mi w, w takim razie nie, nie będzie potrzebny. Jest on zbędny. E, przechodząc e, dalej. Otrzymałem od Was w zestawie wężyk. trzydzieści sześć centymetrów wężyka. Zasilający pompy ze zbiorniczka wyrównawczego. Jednakże ten wężyk nie starczył mi tutaj nawet do tego zbiorniczka, gdzie mówiliście na mocowaniu skrzynki. Kupiłem półtora metra węża i zamontowałem sobie zbiorniczek tutaj, żeby było estetycznie, jak to mówi mechanik. E, dalej. Mamy drążek poprzeczny, ten zielonkawy, co tu idzie. Mieliśmy też z nim problem, ponieważ e, na tych obejmach te śruby, co były, nam się przekręciły najzwyczajniej w świecie i ten drążek wypadał. Wstawiliśmy nowe śruby, to nam się obejmy wyciągły i dalej ten drążek wypadał. Więc mechanik wspawał takie dwie nakręteczki. Z śrubą to dociągnął. Jest dobrze, jak na razie. E, dalej idąc tutaj, jak montowaliśmy ten siłownik, mechanik też stwierdził, że jest tu będzie ciasno, może się ten siłownik wygiąć o ten element i trochę go zeszlifował, żeby siłownik w żaden sposób nie ucierpiał. To jest on podcięty trochę. Dalej kalamitka. Kalamitkę wykręcam, chcę wykręcić z tego powodu, że ona była pod kątem. Tutaj element jest już wykręcony. I pod spodu w tej blasze jest tutaj lekko ta dziura za mało w tę stronę wycięta, tu w tę stronę. I nie można tego prawidłowo przesmarować, bo dużo smaru ucieka obok kalamitki, a nie wciska się do osi. Zamontuję sobie kalamitkę prostą i wtedy będzie się dobrze smarowało. Machnę też sobie na kolorek te części, bo mi zaczęły rdzewieć. Będzie to też ładnie wyglądało.
Tutaj też mieliśmy problem przy montażu, przy dokręceniu tej śruby. Bo jak tą główkę wciśliśmy, to ta, tej śruby nie da się w żaden sposób dokręcić. Tu jest dość ciasnawo. I trzeba najpierw to, tą śrubę mocno dokręcić, tą nakrętkę i potem dopiero montować tą główkę. Też się obawiam o te węże, czy, czy ciekawe, czy nie będą się tutaj przecierać. Mam nadzieję, że nie, że będzie to chodziło wszystko jak należy. Tyle, co Wam chciałem na dzisiaj powiedzieć, moi, moi widzowie. Zapraszam do następnego filmiku, bo jeszcze będzie prezentacja jedna działania układu kierowniczego. Mam nadzieję, że nikt się nie czuje urażony tym filmikiem. I to wszystko na dzisiaj. Na razie trzymajcie się. Do następnego. Hej.